Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, jest dla mnie zaszczytem uczestniczenie w tej konferencji. Ja reprezentuję środowisko naukowe. W związku z tym efekty naszych działań nie są natychmiastowo widoczne. My działamy dalekosiężnie i te efekty będą kiedyś być może widoczne. Proszę Państwa, tematem mojego wykładu będzie zastosowanie wodoru jako nowego nośnika energii w transporcie. I tutaj muszę troszeczkę odwołać się do historii, a mianowicie, proszę Państwa, mało kto sobie zdaje sprawy, że przez pierwsze czterysta pięćset tysięcy lat rozwoju społeczeństwa głównym źródłem napędu wszelkiego typu pojazdów była siła mięśni ludzi albo zwierząt pociągowych. Jeszcze w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku po wsiach, zresztą do dzisiaj zwierzęta pociągowe są wykorzystywane jako źródło napędu. Pierwsze maszyny dopiero zaczęły być stosowane tak naprawdę w dziewiętnastym wieku. Proszę Państwa, pierwszą maszyną, która zastąpiła siłę zwierząt ludzkich, to była maszyna parowa. Dlaczego maszyna parowa w tej chwili nie jest stosowana? Ze względu na bardzo małą sprawność, mimo że mamy jeszcze wystarczające pokłady węgla do zasilania tych maszyn, niestety sprawność na poziomie pięciu, siedmiu, ośmiu procent była przerażająco mała, plus efekty zanieczyszczenia środowiska. W związku z tym skreślamy maszynę parową jako źródło napędu współczesnych pojazdów. Proszę Państwa, teraz tak. Początek dwudziestego wieku to jest eksplozja motoryzacji, czyli wynalazki Mikołaja Otto, Rudolfa Diesla, przełożone na zastosowania techniczne, spowodowały rozwinięcie mobilności ludzi. A co daje mobilność? Mobilność daje rozwój gospodarczy, możliwość szybkiego przewozu ludzi i towarów i ludzie, proszę Państwa, czekali na tego typu pojazd, który mógł być w zasięgu ręki i każdy w dowolnym momencie mógł z tego pojazdu skorzystać. I proszę Państwa, powiedzmy do końca dwudziestego wieku motoryzacja się rozwijała w oparciu o tłokowy silnik spalinowy w sposób bardzo burzliwy, często w ogóle bez żadnej kontroli i zaczęły wychodzić względy środowiskowe. Proszę Państwa, społeczeństwa zaczęły się bogacić, coraz więcej ludzi było stać na własne pojazdy i nagle zrobiło się na naszych ulicach ciasno, a powietrze, którymi, którym oddychamy, zaczęło się robić, prawda, mniej przyjemne. I w tej chwili stoimy przed ogromnym wyzwaniem. Musimy te tłokowe silniki spalinowe, które obecnie właściwie stanowią ponad dziewięćdziesiąt kilka procent źródeł napędu wszelkiego typu maszyn i urządzeń na świecie, zastąpić czymś innym.
Jak powiedziałem, ja reprezentuję środowisko naukowe. W związku z tym ja muszę z dużym wyprzedzeniem pracować nad nowymi rozwiązaniami, które nie dają efektu natychmiast. I ja jako młody asystent w osiemdziesiątych latach, się wstyd przyznać, już zacząłem się zajmować wodorem jako nowym nośnikiem energii w transporcie. I teraz, proszę Państwa, dlaczego wodorem? Po pierwsze, wodór jest najbardziej powszechnym pierwiastkiem w przyrodzie. Po drugie, ten wodór mamy dostępny na wyciągnięcie ręki. Problem polega na tym, że wodór jest związany bardzo mocno, mocnymi wiązaniami chemicznymi z tlenem, tworząc wodę. Ale proszę Państwa, wodór ma jedną kapitalną zaletę, zależno, niezależność geopolityczną. Ropy naftowej nie mamy, gazu ziemnego nie mamy za dużo, prawda? Natomiast wody jeszcze na szczęście trochę mamy. I teraz, proszę Państwa, jeżeli będziemy mieć dostęp do taniego źródła energii elektrycznej, to my ten wodór możemy sobie na własne potrzeby y, produkować. Z tym, że to nie jest takie proste, że z dnia na dzień przejdziemy na gospodarkę wodorową, proszę Państwa. To jest proces bardziej złożony, bardziej skomplikowany. Mianowicie, proszę Państwa, taka główna agenda i główne przesłanie Komisji Europejskiej dotyczącej wodoru polega na tym, że zakłada się, że wodór będzie głównie produkowany metodą elektrolizy z odnawialnych źródeł energii, czyli z wiatru w warunkach europejskich, z wiatru, prawda, i ze słońca. Ale proszę Państwa, jest niezwykle ważny jeden aspekt, często pomijany. Ta, ta energia elektryczna musi, musi być ściśle powiązana z otwartą siecią energetyczną, z której my na co dzień korzystamy. Dlaczego? Ponieważ energetyka, jak Państwo być może jesteście lepszymi specjalistami ode mnie, wiecie, że elektrownie, one z największą sprawnością pracują tylko wtedy, kiedy jest stały, określony odbiór prądu. A Państwo wiecie, że w przekroju tygodnia, w przekroju dnia, w przekroju roku to zapotrzebowanie na energię elektryczną jest bardzo różne. I teraz co mamy zrobić w tej sytuacji? Elektrowni nie da się z godziny na godzinę zmniejszyć jej moc o dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt procent. A energii elektrycznej nie da się w sposób prosty wlać do kanistra, tak jak benzynę, czy schować do szafy, czy do szuflady. I wodór daje tutaj ogromną możliwość, proszę Państwa, tak zwanego buforu energetycznego właśnie w postaci magazynowania nadmiaru energii elektrycznej z otwartej sieci. I proszę Państwa, wszystkie nadmiary możemy kierować na Elektrolizer. I teraz elektrolizer to jest maszyna, która, proszę Państwa, jest zdolna do rozkładu wody i produktami pracy tego elektrolizera jest wodór, który potrzebujemy, ale też tlen, który wzbogaca atmosferę, czyli działanie niezwykle pozytywne w każdym aspekcie. Proszę Państwa, jak powiedziałem, wodór w przeciwieństwie do energii elektrycznej możemy magazynować. Ja nie jestem specjalistą z tego zakresu, ale są już metody magazynowania w kawernach podziemnych, jak również w postaci sprężonej czy w postaci skroplonej. I teraz ten wodór tylko dostarczamy do stacji dystrybucji i zasilamy środki transportu. We wczesnej fazie mogą to być tłokowe silniki spalinowe, żeby społeczeństwo powoli wdrażać w tą, w tą energetykę wodorową, a docelowo, kiedy ceny na rynku tych urządzeń będą mniejsze, ogniwa wodorowe, ogniwa paliwowe. Czyli, proszę Państwa, to jest, ten diagram jest dosyć logiczny i, prawda, moim zdaniem uzasadniony. Proszę Państwa, jak powiedziałem, ja się zajmowałem wodorem od osiemdziesiątych lat dwudziestego wieku. Między innymi bawiliśmy się w takie rzeczy, że silnik dwucylindrowy małego Fiata był u nas zasilany wodorem, prawda, tego typu rzeczy, czy, dwu, czy dwusuwowy silnik przerobiony samochodu Syrena, ale tak naprawdę dopiero w poważne projekty weszliśmy w dwa tysiące dwunastym roku, gdzie, proszę Państwa, realizowaliśmy dla jednego z zakładów chemicznych projekt wykorzystania odpadowego wodoru. Nie był to zwykły wodór. To był wodór wykorzystywany w procesach chemicznych, który po wykonaniu pewnego cyklu technologicznego był odpadem produkcyjnym. A ponieważ cykle technologiczne nie dają powtarzalności, ten wodór był zanieczyszczony różnymi innymi gazami. Azotem, wyższymi węglowodorami, prawda, czy tam czy jakimiś innymi gazami, w każdym razie nieagresywnymi. I nikt tego wodoru nie chciał, bo nikt nie wpuści wodoru o, nie, y, prawda, o, o zmiennym składzie technicznym do żadnego kotła, ani do żadnego pieca. Myśmy się podjęli wyzwania. Opracowaliśmy siłownię o mocy około jednego megawata, złożoną z trzech dużych silników przystosowanych do zasilania wodorem. I na czym polegała ta nasza przewaga? Opracowaliśmy supernowoczesny system, który sam identyfikował jakość paliwa. Czyli ten system sam sobie dobierał parametry regulacyjne w zależności od, yy, od stężenia wodoru w dostarczanym gazie. Raz to było dziewięćdziesiąt osiem procent wodoru w tym dostarczanym gazie, a raz było sześćdziesiąt procent. I silnik bez sprzeciwu reagował na to wszystko. To był właśnie ten polski wkład nauki w tą nową dziedzinę wodorową. Proszę Państwa, tu chciałem na marginesie coś powiedzieć. My jesteśmy dużym, silnym krajem w tej chwili. I nie chodzi o to, żebyśmy byli tylko konsumentem techniki, którą ktoś wymyśli. Ale my musimy dawać tak zwaną wartość dodaną do tego, bo tylko wtedy się na świecie liczymy. Wiele krajów nie ma w ogóle wyższych uczelni, nie, nie są prowadzone żadne badania naukowe. I oni tylko kupują, jak mają pieniądze, jak nie mają, to przymierają głodem. Znacie Państwo takie kraje. I dlatego my tu się musimy różnić i musimy badania, badania naukowe prowadzić. Proszę Państwa, to jest zdjęcie z, ode mnie z laboratorium. Jeden z silników badany był całkowicie był przygotowany u nas na Politechnice w Krakowie. Dwa pozostałe również. To był jeden silnik sześciocylindrowy, dwa dwunastocylindrowe. Przez pięć lat ten, ten projekt był realizowany, aż później zmienił się profil produkcji, projekt się skończył, no i prawda, straciliśmy źródło finansowania. Proszę Państwa, to jest widok już z tej siłowni, która była, widzicie Państwo, jest już zrobiona na takim europejskim poziomie. Czystość, silniki zamontowane w dźwiękochłonnych kontenerach i to pracowało w trybie ciągłym przez ponad pięć lat. Ostatnim naszym osiągnięciem była adaptacja nowoczesnego silnika przemysłowego pięciocylindrowego do zasilania wodorem i różnymi gazami odpadowymi. Tutaj już zastosowaliśmy bardzo nowoczesne systemy sterowania, które zawierają elementy sztucznej inteligencji i ten silnik możemy zasilać czystym wodorem, czystym gazem ziemnym albo różnymi gazami odpadowymi, na przykład biogazem, czy gazami jakimiś niskokalorycznymi, które możemy wzbogacać innym paliwem, na przykład gazem ziemnym. Ten silnik, on stanowi u nas taki nośnik technologii. I jeżeli trafimy kontrahenta, który będzie miał do dyspozycji jakiś gaz niskokaloryczny na przykład, to my możemy ten silnik do tego przygotować, wzbogacając go na przykład gazem ziemnym. Proszę Państwa, ale tłokowe silniki spalinowe to jest okres przejściowy, ponieważ do tłokowych silników spalinowych my wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni, bo mamy je we własnych samochodach. I gdybyśmy tak z dnia na dzień dostali jakieś zupełnie inne źródło napędu, to nie bardzo byśmy sobie mogli się przestawić. Poza tym proszę pamiętać, że przemysł motoryzacyjny to jest moloch światowy i to jest całe zaplecze serwisowe, że nie da się z dnia na dzień nagle wszystkie silniki zatrzymać i każdemu dać ogniwo paliwowe. Musi być ten okres przejściowy, w czasie którego ludzie się przyzwyczają do nowego nośnika energii, jaką, jakim jest wodór. I właśnie taki cel mają nasze badania. Ale przyszłość należy do wodorowych ogniw paliwowych. Przede wszystkim z tego względu, że mają nieco większą sprawność przetwarzania energii, podczas gdy sprawność przetwarzania energii wodoru, na przykład w tłokowym silniku spalinowym, wynosi do powiedzmy trzydziestu ośmiu do procent, to ogniwo paliwowe może mieć sprawność przekraczającą pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt kilka procent. Proszę Państwa, te kilka procent w skali globalnej to są ogromne oszczędności, zarówno dla energetyki, jak i dla środowiska. Proszę Państwa, na, y, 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 rozwój tego typu układów napędowych nastąpił już dawno. To jest przykład mniej więcej z roku dwutysięcznego badania firmy General Motors, do których miałem dostęp, dlatego to prezentuję. Firma General Motors przyjęła taką koncepcję, że oni chcie, chcieli stworzyć taką płytę podłogową pojazdu, czyli oni odwoływali się, że chcą wrócić do pojazdów zaprzęgowych, gdzie, gdzie podstawą pojazdu była właśnie rama tego pojazdu. I w tej ramie umieszczone były wszystkie zespoły napędowe, a więc silnik elektryczny, który napędzał przednie koła, butle ze sprężonym wodorem do ciśnienia dziewięćset bar, butle kompozytowe i zespół ogniw paliwowych umieszczony z tyłu. I teraz, proszę Państwa, taka była koncepcja, jak ja byłem tam na jakiejś prezentacji w dwutysięcznym roku, że oni opracują taką jedną płytę podłogową i teraz tak, jedziemy z rodziną, zakładamy nadwozie typu minivan. Jedziemy w dwójkę, zakładamy sobie nadwozie typu coupé albo kabriolet. Czyli, proszę Państwa, oczywiście to jest futurystyczna y, taka wizja, ale wiecie Państwo, na tym nauka polega. I, I wtedy, dysponując jedną płytą podłogową, można dysponować całą flotą pojazdu, no, każdy będzie zadowolony. Proszę Państwa, General Motors zrobiło bardzo szerokie badania i oni mają to, tylko na razie czekają na odpowiedni moment. I proszę Państwa, przemysł automotive w wielu przypadkach tak działa, że ma już przyszłe rozwiązania, tylko nie da się tego z dnia na dzień wprowadzić. Oni czekają na odpowiedni moment. Yy, Teraz, proszę Państwa, ogniwo paliwowe to nie tylko motoryzacja. To jest przykład z Polski. PESA taką lokomotywę stworzyła, zasilaną ogniwem paliwowym firmy Ballard. I proszę Państwa, w, w transporcie szynowym ogniwo paliwowe to jest cudowna rzecz, ponieważ yy, prawda, to jest pojazd z napędem elektrycznym, a, a w pojeździe szynowym nie ma znaczenia, czy butle z wodorem ważą pół tony więcej czy mniej. Prawda? Bo można wagon doczepić z wodorem i na stacjach jakichś końcowych można ten wodór w krótkim czasie dopełnić do tych butli. Czyli dla transportu szynowego jest to rozwiązanie bardzo korzystne. Również, proszę Państwa, dla transportu morskiego, o czym się nie mówi. My w tej chwili nie mamy absolutnie żadnej alternatywy dla dużych silników diesla napędzających statki pełnomorskie. Żadnej. Jedyną alternatywą jest ogniwo paliwowe zasilane wodorem. I wtedy mamy całkowicie bezemisyjne transport morski. Jeden z moich kolegów robił kiedyś doktorat, gdzie opisywał emisję toksycznych składników spalin w Zatoce Gdańskiej. Proszę Państwa, to była emisja znacznie większa niż dawało całe Trójmiasto. Tylko o tym się nie mówiło, no bo wiatr nad morzem cały czas hula i ta emisja nie była odczuwalna. Ale w skali, prawda, makro, w skali całego globu jest to bardzo poważna emisja, tym bardziej, że w transporcie morskim wykorzystuje się najgorsze rodzaje paliw węglowych. <clears throat> Jako pierwsza odważyła się firma Toyota w dwa tysiące czternastym roku puścić na rynek pierwszy samochód wyposażony w, <clears throat> w zespół ogniw paliwowych. Proszę Państwa, to jest zdjęcie zrobione u mnie na Politechnice. Myśmy mamy umowę podpisaną, nie ukrywam, z firmą Toyota Central Europe i robiliśmy badania tego samochodu w komorze termoklimatycznej. O co chodziło? Jedynym produktem ogniwa paliwowego jest woda. Proszę Państwa, wieczorem zamknęliśmy ten samochód w, w tej komorze, temperatura minus dwadzieścia pięć stopni i rano przyszliśmy z aparaturą i badaliśmy rozruch tego ogniwa paliwowego i wszystkie parametry. Bo gdyby to zamarzło, to najdroższa część pojazdu jest wtedy do wyrzucenia. Istnieje specjalna procedura, która nas przed tym chroni. I właśnie to badaliśmy. Ktoś powie, no dobrze, Japończycy to wcześniej przebadali. Proszę Państwa, tak, ale my się chcemy różnić od prostych konsumentów, którzy kupują gotowy towar, prawda? Ale my chcemy wiedzieć, co tam jest w środku i jak na przykład stworzyć całe zaplecze serwisowe i jak przygotować przyszłych użytkowników do tego. I po to są te nasze działania. My wcale nie chcemy Japończyków poprawiać, tylko chcemy wiedzieć, jaka jest idea zawarta w tym. Proszę Państwa, ja brałem udział w, właściwie w pierwszych badaniach eksploatacyjnych tego Miraja, które były robione w Polsce. Ale one nie były robione w Polsce, bo w roku, kiedy myśmy robili w dwa tysiące osiemnastym, nie było gdzie w Polsce zatankować tego samochodu. Kolega z Toyoty przyleciał z Warszawy do Berlina, ja przyleciałem z Krakowa, a samochód na lawecie przyjechał do pierwszej stacji w Berlinie, ładowania wodoru. W tamtym czasie było pięć stacji w Berlinie, w tym jedna w Poczdamie. Przez trzy dni jeździliśmy po tych wszystkich stacjach, robiliśmy badania w ruchu miejskim, w ruchu autostradowym, yy, prawda, jeden z nas prowadził, drugi siedział przy komputerze podłączonym do gniazda diagnostycznego i nabieraliśmy doświadczenia, żeby wiedzieć, żeby nie odstawać od reszty świata po prostu.
Proszę Państwa, tutaj są badania w tej komorze termoklimatycznej Mirai pierwszej generacji, Mirai drugiej generacji. Między innymi nasze badania były prezentowane na Kongresie Bezpieczeństwa Wodorowego w Adelaide w Australii i się spotkały z bardzo dobrym przyjęciem. Proszę Państwa, bierzemy również udział w targach H dwa Poland. Tu między innymi opracowaliśmy taki system, który umożliwiał pobór energii z ogniwa paliwowego do zasilania jakichś obiektów. W tym przypadku taki domek kempingowy na kołach, który mógł być zasilany energią elektryczną z samochodu, z ogniwa wodorowego. Prawda? Czyli wtedy taki samochód pełni rolę agregatu prądowniczego. Na dole zdjęcie z Centrum Badawczo-Rozwojowego koło Brukseli w Zaventem, Centrum Toyoty, gdzie też nam pokazali pewne rzeczy normalnie niepokazywane. Między innymi, proszę Państwa, są już produkowane tak zwane power packi wyposażone w ogniwa, w wodorowe ogniwa paliwowe, które można włożyć do maszyn budowlanych, do samochodów ciężarowych, do autobusów. Czyli jest już przygotowywana ekspansja, że jeżeli tylko się na rynku pokaże wodór w odpowiedniej ilości, wtedy natychmiast oni są już do tego przygotowani. I to nie tylko firma Toyota, proszę Państwa, inne firmy też. Zresztą ostatnia wiadomość, B M W ma podpisaną umowę z Toyotą na dostawę ogniw paliwowych. Proszę Państwa, tu są dwa zdjęcia. Jesteśmy jedyną uczelnią wyższą w Polsce, która dysponuje do celów naukowych i dydaktycznych samochodem Toyota Mirai. Przekonałem naszego rektora, żeby wyłożył środki na zakup tego samochodu, a jednocześnie koledzy z Toyoty pomogli mi uzyskać odpowiednią cenę. I teraz moi studenci na kierunku pojazdy samochodowe kształcą się już na takich pojazdach. A o to nam chodzi, bo przyszłość jest nie w takich jak ja, tylko w, tylko w młodych ludziach. Kraków jest jednym z pionierów eksploatacji wodorowych autobusów i w tej chwili, o ile się nie mylę, jest planowany zakup chyba kilkunastu autobusów wodorowych. W Krakowie jest stacja wewnętrzna yy, yy, zasilania autobusów wodorem, wodór jest z rafinerii w Trzebini, także to wszystko zaczyna, zaczyna funkcjonować. Yy. I proszę Państwa, na koniec, no jak wygląda obecna mapa zaopatrzenia w wodór w Europie i w ogóle w poszczególnych krajach? No u nas to dopiero raczkuje, proszę Państwa. U nas jest, to jest, jeszcze nie wszystkie stacje są, są, proszę Państwa, gotowe. W Krakowie na przykład nie ma w tej chwili stacji, ale mamy najbliższą w Rybniku, w Katowicach, jest stacja w Warszawie, jest stacja w Gdańsku, jest stacja w Poznaniu. Ale jeżeli ten sektor energetyki, energetyki się będzie rozwijał, na pewno te stacje Powstaną. Zresztą, proszę Państwa, jest zawsze taki paradoks. Ktoś mówi, dlaczego jest tak mało samochodów zasilanych wodorem? Bo nie ma stacji. A dlaczego nie ma stacji? Bo nie ma samochodów zasilanych wodorem. Prawda? Czyli tutaj my czekamy na pewien gest ze strony budżetu, żeby zainwestował i wtedy te samochody się od razu pokażą. I pokażą się autobusy miejskie, pokażą się również y, samochody osobowe. Bardzo dziękuję za uwagę.